Dzień dobry Państwu. Dzień dobry też.
Dzień dobry Państwu.
<laughs> Szanowni Państwo, bardzo miło mi jest otworzyć szesnasty Kongres Bibliotek. Kongres, który na stałe wpisał się w takie ważne wydarzenia organizowane w różnych sektorach, a to za sprawą programu rozwoju bibliotek, programu, który znakomicie od początku realizuje Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego, utworzona w dwa tysiące ósmym roku przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności. I ponieważ umówiliśmy się tutaj z prezesem F R S I, że ja będę mówić o tym, co stałe, a Jacek będzie mówić o tym, co zmienne, to pozwolę sobie powiedzieć o dwudziestopięcioleciu, które świętujemy w tym roku Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, która niezmiennie, mówiąc o, o stałościach, działa na rzecz umacniania przemian zapoczątkowanych w osiemdziesiątym dziewiątym roku w sferze gospodarczej, w sferze demokracji, społeczeństwa obywatelskiego, a także dzielenia się tymi doświadczeniami z innymi krajami regionu. A w naszym, takiej, w naszej działalności krajowej koncentrujemy się też niezmiennie od dwudziestu pięciu lat na wyrównywaniu szans edukacyjnych połączonych tak, z poprawą jakości oświaty i na rozwoju społeczności lokalnych. To jest bardzo istotne, ponieważ właśnie ten rozwój lokalny pozwala budować kapitał społeczny, zaufanie, współpracę i myślę, że w tym kontekście warto właśnie rozpatrywać też program rozwoju bibliotek. A program rozwoju bibliotek ma dla nas bardzo wyjątkową historię, ponieważ rozpoczął się w dwa tysiące dziewiątym roku od grantu w wysokości trzydziestu jeden milionów dolarów pozyskanego od Fundacji Billa i Melindy Gatesów, a potem od dwa tysiące piętnastego roku był już z naszych własnych środków realizowany przez F R S I i były umacniane efekty, konsolidowane środowisko bibliotekarzy i bibliotekarek po to, żeby umacniać cały czas te efekty. A efekty były spore, bo przypomnę, że program objął ponad cztery tysiące dwieście bibliotek z tysiąca trzystu gmin, czyli siedemdziesiąt procent takiej naszej grupy docelowej z małych miejscowości i wsi.
No i <laughs> teraz pozwolił też na to, że bibliotekarki i bibliotekarze przygotowali się do tego, żeby w różnych zmieniających się właśnie uwarunkowaniach działać. Wystarczy tutaj wspomnieć, jak Państwo działaliście podczas pandemii, w tej hybrydowej rzeczywistości, z którą trzeba było się zmierzyć. Potem po wybuchu wojny w Ukrainie, jak bibliotekarki i bibliotekarze ruszyli z pomocą. Działacie na rzecz ochrony środowiska i klimatu, na rzecz przeciwdziałania dezinformacji. To jest naprawdę bardzo szeroki zakres. A to dlatego, że właśnie biblioteka jest takim idealnym miejscem do budowania odporności społecznej. Miejscem, gdzie no, jesteście Państwo blisko ludzi, jesteście otwarci dla wszystkich, jesteście zakorzenieni w swoich społecznościach lokalnych. I to jest naprawdę wspaniały fundament do tego, żeby taką odporność społeczną budować. Także dziękuję Wam bardzo, że tworzycie takie miejsca, miejsca bezpieczne, miejsca, gdzie ludzie chcą się rozwijać, gdzie chcą się spotykać. No i życzę Wam wielu inspiracji na dzisiejszym kongresie. I oddaję głos Jackowi, który teraz będzie tak <laughs> o, o tych zmiennych.
Mm, dziękuję bardzo. E, tak, znaczy, może zacznę od rzeczy niezmiennej. Znaczy, ten kongres robimy e, oczywiście, żeby rozmawiać o ważnych sprawach, ale też on jest jakoś takim naszym zespołowym F R S I wyrazem wdzięczności dla waszych działań. I zawsze, kiedy was widzę co roku, to dostaję, znaczy przechodzi mi trema, bo w tym roku występuję też w roli koordynatora kongresu, więc tak wyszedłem i będę musiał wrócić trochę jakby w kuluary, ale, ale no ja zawsze niezmiernie się cieszę, jak was widzę. Po prostu po ludzku się cieszę i, i widzę, jak nawzajem ze sobą rozmawiacie, że znacie się z różnych projektów, że cała ta sieć działa. E, tak, no wyraz wdzięczności to jest jedna rzecz, ale właśnie mamy te ważne różne tematy, do których was zawsze zachęcamy, do tego, żeby się nad nimi pochylić. E, I oczywiście różnych wyzwań i globalnych, i w naszym kraju, w waszych społecznościach jest mnóstwo. E, zmiany klimatu, e, kryzys migracyjny, właściwie można powiedzieć, że drugą częścią jego jest kryzys demograficzny, e, kwestie związane z no, olbrzymią polaryzacją, brakiem dialogu, który nam uniemożliwia wspólne działanie, żeby te różne wyzwania jakoś stawiać im czoła. No ale kiedy zastanawialiśmy się nad tym, o czym ma być ten kongres w tym roku, i to się stało rok temu, bo tak z takim wyprzedzeniem o tym myślimy, no to nie mieliśmy wątpliwości, że on powinien być o bezpieczeństwie. I właściwie od samego początku myśleliśmy o tym bezpieczeństwie bardzo szeroko. W takim sensie, tak najkrócej, bo mamy raz <laughs> takie krótkie otwarcie tylko, że jak człowiek się czuje bezpiecznie, jak się czuje bezpiecznie w swojej rodzinie, jak się czuje bezpiecznie w swojej społeczności, w kraju, to też jakby wzrasta jego zdolność i potem społeczności do, do tego, żeby różnymi kryzysami sobie radzić. Więc to, że w waszej bibliotece zespół czuje się bezpiecznie, e, oznacza też, że jest wam łatwiej organizować różne działania edukacyjne dla społeczności i różne inne działania, które prowadzicie, które, których efektem jest to, że ludzie się czują bezpiecznie. E, Wyzwania dla tego bezpieczeństwa są też różne, są takie, powiedziałbym, odwieczne, to znaczy powodzie na przykład, mieliśmy pandemię, no ale teraz mierzymy się z jakimś nowym rodzajem wyzwania, jakim jest agresja ze strony innych państw. I to ma oczywiście swoją specyfikę i myślę, że to jest bardzo ważne, że mówimy o tym właśnie na spotkaniu z bibliotekarkami, bibliotekarzami, bo wszyscy jesteśmy za to bezpieczeństwo odpowiedzialni. Mówiłem o tych zagrożeniach ze strony innych państw i oczywiście one mają różny wymiar. Wiecie, co się stało wczoraj, co się stało jakiś czas temu, wleciały do nas rosyjskie drony, ale to, na co chciałem zwrócić szczególną uwagę, bo jest bliskie misji biblioteki, to jest wojna informacyjna. Kiedy rok temu przygotowaliśmy ten kongres, to dość powszechne przekonanie było w opinii publicznej, że zagraża nam Rosja, że wynik wojny w Ukrainie ma istotny wpływ na bezpieczeństwo Polski. I to wydawało się oczywiste. Co się dzieje teraz? Dzieje się to, że niektórzy kwestionują, że w ogóle ta wojna jest. Upowszechnia się hasło, to nie nasza wojna. Tak jakby jej, jej rezultat nie miał wpływu bezpośredniego na to, co się dzieje w, w naszym kraju. A nawet jest tak, że niektórzy mówią, że zagrożeniem nie jest Rosja, tylko Unia Europejska. Dezinformacja prowadzi do tego, że nie jesteśmy w stanie prawidłowo zidentyfikować zagrożeń i nie jesteśmy w stanie się zmobilizować do tego, żeby tym zagrożeniom stawić czoła. Ja jak zwykle na każdym kongresie was namawiam do tego, żebyście byli po stronie prawdy, mimo że wydaje się teraz, a może zawsze tak jest, że, że bycie po stronie prawdy wymaga odwagi. Ja was do tej odwagi namawiam. Z pewną taką, <laughs> mam taką, taką wewnętrzną wątpliwość, bo namawiam was do czegoś, w czym wam mogę pomóc w ograniczony sposób. Ale zapewniam, że ja i cały zespół F R S I będziemy jak zwykle wspierać to, co robicie. Więc życz-, życzę wam, żebyście na tym kongresie poczuli się bezpiecznie. Dziękuję bardzo.